Trenerze, wczoraj rozegraliśmy pierwszy mecz kontrolny na zgrupowaniu w Turcji. Dzisiaj już tak na spokojnie. Jak trener oceni ten mecz?
O, mecz miał swoje momenty, fazy. Myślę, że z pierwszej części jestem zadowolony, czy jesteśmy zadowoleni. Graliśmy w sposób taki, jaki chcieliśmy. Utrzymywaliśmy się długimi momentami przy piłce. Przeprowadzaliśmy składne akcje. Zakończona jedna z nich była bardzo ładną bramką. Po takiej zespołowej akcji mieliśmy moment, w którym mogliśmy ten mecz czy wynik podwyższyć. No niestety chwila dekoncentracji spowodowała, że rywal wyrównał. W drugiej połowie już trochę inaczej to wyglądało, ale też mimo, że przegrywaliśmy 2-1, mieliśmy dwie stuprocentowe sytuacje, ale też dwa ewidentnie niepodyktowane rzuty karne. I reasumując, jestem zadowolony. Minusem na tym sparingu jest to, że no dwóch zawodników odniosło kontuzję z powodu sposobu gry rywala. I to też chyba było dla nas zaskoczenie. Jesteśmy pierwszy raz na obozie w Turcji, pierwszy raz mierzymy się z rywalami z innych krajów i tutaj ta gra, to prowokowanie przeciwnika, takich zachowań, no nie fair to jest małe słowo, spowodowało, że no może właśnie ta druga połowa dlatego tak wyglądała, że no dwaj zawodnicy zostali odwiezieni karetką do szpitala na zdjęcia, no, które niestety potwierdziły obawy i to są no, złamania kończyn górnych i to jest duży minus dla mnie, a reszta uważam, że na plus, dlatego że nawet dystans, który przebiegliśmy w tym momencie po takiej pracy, to jest ponad 120 km. Pokazuje, że zawodnicy się starali, chcieli zafunkcjonować najlepiej, jak mogą na ten moment.
Za nami pierwsze dni obozu. Jak trener ocenia zaangażowanie samych zawodników, ale także warunki, jakie mamy tutaj na miejscu w Turcji?
Z pracy jestem bardzo zadowolony. Chłopaków naprawdę starają się, są zdyscyplinowani, wychodzą z tej strefy komfortu. Oczywiście te treningi są męczące, są wymagające, ale bardzo jestem zadowolony z tego, jakiej atmosferze są przeprowadzane, jak zespół funkcjonuje i zdecydowanie lepiej się wtedy te obciążenia znosi. A co do warunków, no mamy bardzo dobre warunki, komfortowe, mamy przede wszystkim świetne boisko do dyspozycji przy hotelu jak na tą porę roku i Te warunki infrastrukturalne tutaj w hotelu, pokoje, jedzenie, wyżywienie i inne rzeczy, które są potrzebne do funkcjonowania zespołu, jak sale do odpraw. No naprawdę jestem bardzo zadowolony i bardzo liczę na to, że ta praca przyniesie efekt.
Jest trener pierwszy raz na obozie za granicą z tym zespołem. Jak trener ocenia to i czy coś trenera tutaj zaskoczyło pozytywnie lub negatywnie?
Ja myślę, że zespół Puszczy Niepołomice jest pierwszy raz i bardzo, bardzo liczę właśnie na to, że będzie to taki duży bodziec dla zespołu, dla drużyny, żeby podnieść swoje umiejętności, nabrać doświadczenia właśnie w rywalizacji z tymi nieoczywistymi zespołami, z którymi będziemy się spotykać jeszcze w sparingach, bardzo wymagającymi pod względem właśnie tej determinacji działań. I z tego jestem bardzo zadowolony, bo tak jak mówię, myślę, że to podniesie nasz poziom, jeżeli chodzi o jakość zespołu. Minusy, no ciężko znaleźć minusy w takich warunkach. Jedynym to tak jak powiedziałem, no, przywitała nas Turcja tym, o czym słyszeliśmy, jeżeli chodzi o mecze sparingowe, czyli no, te drużyny grają, gdy sędziują sędziowie, którzy no chyba nie sędziują na poziomie ekstraklasy tureckiej. To są problemy. No, pozwalanie na te prowokacje, na faule bez piłki, na zachowania takie mało etyczne powodują no, dużą nerwowość i niepotrzebne takie zdarzenia, jak wczoraj myśmy przeżyli. Ja tylko liczę na to, że i Artur, i Mateusz szybko dojdą do zdrowia i wrócą do treningów i będziemy z nimi mogli korzystać.
Na zgrupowaniu z nami są też zawodnicy Akademii Puszczy Niepołomice. Jak trener ocenia ich pracę?
O, myślę, że mają ciężko, bo <laughs> widzę, jak znoszą te trudy pracy, ale są dzielni. Jestem zadowolony oczywiście. Adaś do nas trochę później dojechał, ale obydwaj wykonują, starają się przede wszystkim i to jest dla mnie najważniejsze. Dzisiaj mieli jeszcze dodatkowe zajęcia tylko dla siebie, dla swojego rozwoju. Myślę, że to jest taki duży, duży, duże obciążenie dla nich i no, bacznie to obserwujemy, żeby też nie zrobić nic niekorzystnego dla ich zdrowia. Igor zagrał połówkę wczoraj, drugą w meczu z tym wymagającym rywalem. Adam taka strefa akceptacji do tego, co tu, nad czym pracujemy, bo wiadomo, że te 2 dni później przyjechał, ale tak jak powiedziałem, jestem z nich bardzo zadowolony, starają się, pracują. Myślę, że to przyniesie efekt, tym bardziej, że bardzo dużo zajęć jest zaplanowanych dla nich indywidualnych.
Jak będą wyglądały kolejne dni na tym obozie?
No trochę przechodzimy w inny etap z tej tylko takiej, z takiego dużego nacisku na motoryczność wchodzimy już w fazę tego przygotowania taktycznego, oprócz tego rozwijania jeszcze motoryki i już od jutra wchodzimy na boisko inne, też bardzo dobrze przygotowane, ale takie pod kątem tego, jak chcemy grać, jak chcemy funkcjonować i pod względem sytuacji, w której posiadamy piłkę i w tych sytuacjach, w której nie posiadamy. I tutaj właśnie jest bardzo dużo sobie obiecuję po tym, że ten szczególnie sposób gry, na którym nam bardzo zależy, czyli tych zdobywania bramek, poprawimy, ale też myślę, że poświęcimy sporo czasu na to, żeby tych bramek nie tracić.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Z tego miejsca bardzo serdecznie chcę pozdrowić kibiców naszych i powiedzieć im, że bardzo na nich liczymy, jak wrócimy do naszego domu na K2.